Witam Państwa ponownie. 16 stycznia 1935 roku w wiosce Leonor w stanie Illinois czterech mężczyzn włamało się do miejscowego banku. Ukradli zaledwie $2, ale w czasie pościgu zastrzelili trzy osoby. Zginął także jeden z rabusiów. Losom innego z nich poświęcona jest nasza dzisiejsza audycja. Ze względu na brutalność niektórych scen dzieci nie powinny jej słuchać bez towarzystwa dorosłych. To historia przejmująca, rozdzierająca serce, ale i zwycięska. Prawdziwa historia Johna Hauffa i tego, jak jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Biuro szeryfa.
Szeryfie, mówi Jim Bundy. Dzieje się coś dziwnego. Ten samochód, o którym wcześniej panu mówiłem, stoi w uliczce, tuż za bankiem. To chyba napad.
Byłeś tam?
Otwarłem drzwi i wszedłem do środka, ale od razu się zorientowałem, że coś jest nie tak. Ani strażnika, ani strzelby, która zawsze stała zaraz za drzwiami. No i z zaplecza dochodziły jakieś dziwne odgłosy, więc się wycofałem.
W porządku, Jim. Zostań tam, gdzie jesteś. Zaraz tam będziemy.
O, tam pojechał, tam!
To gdzie?
Gońcie ich! My jedziemy za resztą!
Dobra!
Nie uciekną! Całe miasto postawione na nogi!
W tym aucie siedział tylko jeden facet. Uważacie, że było ich więcej?
Na pewno, jak złapiemy tego jednego, zaprowadzi nas do pozostałych.
A, jest! Jest! Tam, to ten samochód pod szkołą. Pewno ucieka na piechotę.
Przestrzelili mu opony.
Patrzcie, mają go! Tam, na polu! Ha, ha!
Dobra robota, chłopaki, już my się tym zajmiemy.
Dawać go tu, dawać!
A szeryf zaraz dopadnie resztę.
O, jeszcze jadą nasi, zaraz nam pomogą, to pewnie Józko.
I chyba Norbert obok niego. Cudnie!
Co to jest ten z tyłu? To...
O, patrzcie!
Ludzie! Zastrzelili Bundy'ego i Sejpa z zimną krwią!
Łapcie ich!
Zatrzymajcie tych facetów, nie dajcie im uciec!
Zastrzelili Bundy'ego!
Znałem Johna Hauffa. Jego żona chodziła do mojego kościoła w Chicago, a on niekiedy zjawiał się razem z nią. Mieli małego chłopczyka gdzieś około 2 lat o imieniu Johnny. Wiedziałem, że było im bardzo ciężko, ale to były czasy wielkiego kryzysu i wszyscy walczyliśmy o przetrwanie. Postanowiłem odwiedzić go w więzieniu w Ottawie, ale najpierw pojechałem do jego żony Doroty.
Pastorze, co ja mam teraz zrobić? Ciągle nie mogę uwierzyć, że to się stało.
A wiedziałaś coś o jego planach?
Czułam, że dzieje się coś złego, ale nie miałam pojęcia co. Potrafił zniknąć na parę dni. Raz go nawet nie było prawie tydzień. Mówił, że pojechał do Rockford i że pracował tam u kolegi, który prowadzi wesołe miasteczko.
To prawdziwa tragedia, Dorothy.
Błagałam go, żeby tam nie jechał, bo miałam złe przeczucia. Obiecał, że zostanie, ale na drugi dzień, jak mnie nie było w domu, wyjechał.
Widziałaś się z nim od tego czasu?
Nie. Nie mogłam pojechać do więzienia, bo nie miałam z kim zostawić Johnny'ego. Ale przysłał mi list.
Zamierzam go odwiedzić. Myślisz, że będzie chciał ze mną rozmawiać?
A nie wiem, ale byłabym bardzo wdzięczna, pastorze.
Nie martw się, Dorothy. Pomódlmy się za niego i powierzmy go Bogu. Co można powiedzieć człowiekowi, który popełnił przestępstwo i ma na sumieniu śmierć czterech ludzi? Zastanawiałem się nad tym, jadąc do więzienia stanowego w La Salle. A jednak przecież my wszyscy potrzebujemy łaski Bożej. W Księdze Przypowieści, rozdział 20, wiersz 9 czytamy. Któż może powiedzieć, oczyściłem swoje serce, jestem wolny od grzechu? Kiedy dotarłem do jego celi, John Hauff był w takim stanie, że ledwie mnie rozpoznał. Poznajesz mnie, John? Jestem pastorem z kościoła twojej żony.
Tak, tak. Oczywiście, przepraszam, pastorze, przepraszam.
Przyjechałem jak mogłem najszybciej. Dorothy bardzo chciałaby cię odwiedzić, ale na razie nie miała możliwości.
Co u niej? Jak tam mój chłopak? Martwię się o nich.
Mają się dobrze, John. Dorothy też bardzo się o ciebie niepokoi.
Gdybym jej posłuchał. Ale teraz to już jest za późno.
Dla Boga nigdy nie jest za późno, John.
Boga, to ja nic nie obchodzę, pastorze. Odwróciłem się od niego dawno temu.
Dorothy mówiła, że jako dziecko chodziłeś do kościoła.
Tak, chodziłem na szkółkę niedzielną do 13 roku życia, ale potem tata znów zaczął pić i sytuacja w domu stała się nie do zniesienia. Wciągnęła mnie ulica.
Niezbyt odpowiednie miejsce dla młodego chłopaka.
Lepsze niż taki dom. Przyłączyłem się do gangu i całymi dniami tam nie zaglądałem. Jak skończyłem 17 lat, autostopem pojechaliśmy z kumplem do Iowa. Tam napatoczył się jakiś stary wóz z kluczykami w środku, więc wybraliśmy się na wycieczkę. Już mieliśmy go zostawić, kiedy zjawiła się policja, no i zgarnęli nas do aresztu. Tata przyjechał mnie odwiedzić.
Miałem długą rozmowę z sędzią, John. Myślę, że cię zwolnią.
Naprawdę?
Powiedziałem, że nigdy wcześniej nie miałeś konfliktów z prawem.
Obiecał, że da wam upomnienie i wyśle z powrotem do domu.
O, oby jak najszybciej. Długo tu nie wytrzymam. Nienawidzę siedzieć pod zamknięciem.
No nic, wygląda na to, że wszystko będzie dobrze. Także mogę wracać do Chicago.
Tato, dzięki.
To była najgłupsza rzecz, jaką mogliście zrobić, John.
Ojej, no chcieliśmy się tylko przejechać.
Prawo nazywa to kradzieżą.
A wcale nie mieliśmy zamiaru kraść tego auta.
Nikogo nie obchodzą twoje intencje, synu. Liczy się to, co naprawdę zrobiłeś.
Kiedy stanęliśmy przed sędzią, okazało się, że owszem, mój kolega został zwolniony, ale ja zostałem skierowany na 5 lat do poprawczaka. Nie mogłem zrozumieć dlaczego. Rosła we mnie gorycz. Po 2 latach zwolniono mnie warunkowo za dobre sprawowanie. Zacząłem pracować w fabryce, ale 2 tygodnie później, zanim jeszcze dostałem moją pierwszą wypłatę, wybuchł strajk. Komitet strajkowy nie pozwolił mi pracować w innym zakładzie, co doprowadzało mnie do rozpaczy, bo nie miałem za co żyć. Złapałem więc okazję, wróciłem do Chicago, a to oczywiście oznaczało naruszenie zwolnienia warunkowego. Właśnie wtedy poznałem Dorothy. Niedługo potem zaręczyliśmy się.
Może poszedłbyś ze mną do kościoła, John?
Kocham cię, Dorothy, ale religia to nie dla mnie.
Dlaczego?
Aj, mojemu ojcu jakoś nie pomogła. Przez długi czas był bardzo religijny, żył po Bożemu, chodził na różne spotkania, śpiewał pieśni, a nawet zaczepiał ludzi na ulicach, żeby im mówić o Jezusie. A potem zaczął pić i zniszczył życie całej naszej rodziny.
Tak wcale nie musi być, John. To twój ojciec wybrał taką drogę i odwrócił się od Boga, do grzechu. Ale Bóg może zmienić wszystko, jeżeli go o to poprosisz. Także ciebie.
Popełniłem w życiu parę błędów, ale wyciągnąłem z tego nauczkę. Religia nie jest mi do niczego potrzebna.
Ale Jezus cię kocha, John. I ja też. A może przynajmniej wybrałbyś się ze mną na spotkanie ewangelizacyjne?
Dobrze, dobrze, zrobię to dla ciebie, Dorothy. Ale tylko ten jeden raz. Dorothy namawiała mnie tego wieczoru, żebym przyjął Jezusa, ale ja odmówiłem. Zaraz następnego dnia zostałem aresztowany za napad rabunkowy, w którym razem z dwoma kumplami brałem udział kilka miesięcy wcześniej. W przeciwieństwie do mnie obaj byli wtedy uzbrojeni, co podczas rozprawy potwierdził naoczny świadek. W rezultacie skazano mnie tylko na 10 lat. 4 lata odsiedziałem w więzieniu Joliet, kolejne 2 w Iowa. Po czym otrzymałem zwolnienie warunkowe i natychmiast pojechałem do Doroty, która przez cały ten czas na mnie czekała.
Och, John, codziennie się za ciebie modliłam.
Pobierzmy się od razu, kochanie.
Nie mogę, John. Wierzę w Chrystusa, ty nie.
A co to ma jedno z drugim wspólnego?
Biblia mówi, żeby nie iść w jednym jarzmie z niewierzącymi. Ja obiecałam Bogu, że nie wyjdę za ciebie, dopóki nie przyjmiesz Jezusa.
To wcale nie o to chodzi. Nie chcesz za mnie wyjść, bo siedziałem.
To nieprawda. Jak możesz tak mówić? Bardzo cię kocham, John.
No to w takim razie wyjdź za mnie.
W końcu się poddała i 3 dni później wzięliśmy ślub. Przez jakiś czas wszystko szło całkiem dobrze. W więzieniu nauczyłem się zawodu drukarza i znalazłem pracę w Chicago. Wielką radość przyniosły nam narodziny naszego syna, Johnny'ego. Ale w miarę jak wielki kryzys się pogłębiał, coraz trudniej było o pracę i bieda zaczęła nam zaglądać w oczy. Wtedy odwiedził mnie kolega, którego znałem jeszcze z poprawczaka.
Masz fajną rodzinkę, John.
No.
Naprawdę, aż miło popatrzeć.
Ha, mówisz? Jakoś sobie radzimy. No, z pracą jest teraz krucho, ale może będzie lepiej, nie? <laughs> Kiedyś musi być, nie?
Jasne. Właśnie dlatego do ciebie przyszedłem.
Tak?
Może przyłączyłbyś się do nas?
A co znaczy do nas?
Paru gości z Rockford. Mamy pomysł, jak łatwo zarobić pieniądze. Duże pieniądze.
Tak? To znaczy?
Twoja żona nas nie słyszy, prawda?
Nie, nie, jest zajęta dzieckiem.
Ach, mamy zamiar obrobić kilka banków, ale nie tu, w Chicago, tylko w małych miasteczkach, gdzie nikt nas nie zna.
Nie, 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 nie. Ja dałem sobie z tym spokój, żyję uczciwie.
Łatwe pieniądze, John.
Nie, nie, ja w to nie wchodzę. Mam żonę, dziecko, nie zamierzam ich skrzywdzić.
Lepiej niech klepią biedę, nie? No dobra. Ale daj znać, gdybyś się rozmyślił.
Potem odwiedził mnie jeszcze raz z jakimś kumplem i w końcu pojechałem z nimi do Rockford na spotkanie zresztą. No, byłem rozgoryczony tym, jak potraktował mnie wymiar sprawiedliwości, a moja rodzina potrzebowała pieniędzy. Dałem się namówić i wziąłem udział w 3 czy 4 napadach Wisconsin, Illinois i Iowa.
Szatan chce cię zniszczyć, John.
A ja nawet nie próbowałem mu w tym przeszkadzać, ale przysięgam, przysięgam, nikogo nie zabiłem.
Opowiedz mi, co się stało.
W nocy we trzech włamaliśmy się do banku i czekaliśmy, aż rano przyjdzie pracownik. Artie został na zewnątrz w samochodzie. Kiedy usłyszeliśmy strzały, uciekliśmy tylnymi drzwiami. W warsztacie samochodowym obok próbowaliśmy podebrać jakieś auto. Mechanik, który siedział w środku, ruszył, więc wskoczyliśmy na pakę. Po drodze zgarnęliśmy jeszcze jakiegoś dzieciaka, żeby nie mogli do nas strzelać.
Trzeba było się wtedy poddać.
<laughs> Nie chciałem wracać do więzienia. Nie mogliśmy też zostawić Artiego. Właśnie dlatego zastrzelili tych dwóch gości, żeby Artie mógł uciec z nami.
Czytałem o tym.
No, a potem strzelili do szeryfa, który próbował nas zatrzymać.
Nic gorszego nie mogliście zrobić.
No a potem było już tylko gorzej. Ścigały nas setki ludzi. Zobaczyliśmy tę farmę i postanowiliśmy się rozdzielić. Artie i Fred pobiegli do domu, a ja z Marvinem w pole kukurydzy.
Zobaczyli nas! Jest ich cała zgraja! Tu się nie ma gdzie schować, John! Parszywe gliny! Nie dostaną mnie. Melvin, nie!
Byliśmy otoczeni. Przyłożył sobie lufę do brody i strzelił.
To musiał być straszny widok dla ciebie.
Stałem tam, a kule latały wokoło. Wtedy obiecałem Bogu, że jeśli ocali mi życie, oddam je Jezusowi. A potem się poddałem.
I nadal wierzysz w Boga?
Tak, wierzę, ale uważam, że to nie fair przychodzić do Niego dopiero wtedy, kiedy znajdziesz się w tarapatach.
Ja też przyszedłem do Niego dopiero, kiedy dotarły do mnie te słowa. Jeśli się człowiek nie narodzi na nowo, nie ujrzy Królestwa Bożego. Musisz się na nowo narodzić, John. Musisz uwierzyć w swoim sercu i wyznać ustami, że Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy i wstał z martwych, aby ci dać życie wieczne. Nie ma takiego grzechu, którego On nie mógłby ci wybaczyć. W Ewangelii Jana, rozdział 3, wiersz 16 jest napisane: Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Bóg ci przebaczy, a Duch Święty zmieni twoje życie. John, od tej chwili musisz mówić tylko prawdę. Pomodlę się z tobą. John modlił się i prosił Boga o wybaczenie. Resztę swojego życia poświęcił, aby mówić innym o Chrystusie, a zmiana, jaka w nim zaszła, była uderzająca. Czas spędzał na modlitwach i czytaniu Biblii, o czym wiedziałem z listów, które pisał do Doroty.
Od kiedy przyjąłem Chrystusa, żyję z dnia na dzień, nie myślę o jutrze, bo wiem, że On mnie będzie prowadził. Nieustannie modlę się o to, żebym mógł być dla Niego żywym świadectwem i poprzez moją historię pomógł innym zejść z drogi grzechu. Przyjmuję za swoje słowa świętego Pawła z listu do Filipian. Zmierzam do celu, do nagrody w górze, do której zostałem powołany przez Boga w Chrystusie Jezusie.
Och, John, tak się cieszę, że w końcu mogę cię zobaczyć.
Moja piękna żona. Dbasz o siebie, Dorothy?
Tak, John.
Musisz uważać na siebie i dobrze się odżywiać. Nasz syn ma teraz tylko ciebie. Chciałbym, żeby było inaczej, ale Co się stało, to się nie odstanie.
Najważniejsze, że przyjąłeś Jezusa.
Czytam Biblię po 4 godziny dziennie.
Bardzo się zmieniłeś.
Gdybym posłuchał cię lata temu,
Ach, nieważne, John. Bóg cię uratował i tylko to się teraz liczy.
postanowiłem przyznać się do winy.
Naprawdę? Ale przecież oni oskarżą cię o morderstwo.
Tak.
Ale myślałam...
To prawda, nikogo nie zabiłem, ale uczestniczyłem w przestępstwie, w którym zginęli ludzie, więc jestem winny, no i przyznam się do udziału w napadzie.
Ale inni nie mają zamiaru się przyznawać.
Wiem, ale jak się przyznam, wdowa po szeryfie dostanie $1000. Jest jej pewnie tak samo ciężko jak tobie, albo gorzej.
A co będzie, jak się przyznasz?
Nie wiem, ale nie będę musiał stanąć przed ławą przysięgłych. Sędzia sam wyda wyrok.
John!
Nie martw się, Dorothy. Jestem pojednany z Bogiem. Ufam Mu. W Jego imię przyjmę każdą karę.
Oczekując na proces, John spędzał czas na czytaniu Biblii i modlitwie. Dorothy codziennie go odwiedzała, zaś nasz Kościół modlił się, aby w jego życiu wypełniła się Boża wola. Rozprawa dwóch jego kompanów odbyła się w połowie marca. W przypadku obu ława przysięgłych orzekła karę śmierci. Ogłoszenie wyroku dla Johna sędzia odroczył do następnego tygodnia, kiedy to wszyscy trzej zostali doprowadzeni do sądu.
Do mnie należy wymierzenie kary dla Johna Hauffa. Jest rzeczą wyjątkową skazywanie przez sąd na karę śmierci kogoś, kto przyznaje się do winy. Ale wyjątkowa jest też zbrodnia, jakiej się dopuścił. Bardzo uważnie przysłuchiwałem się wszystkim zeznaniom i nie znalazłem żadnych okoliczności łagodzących. Nie może być mowy o działaniu w afekcie, o chwilowej niepoczytalności, czy choćby nawet zamroczeniu alkoholem. W tej sytuacji, Johnie Hauff, jestem zmuszony skazać cię na karę śmierci. Wyrokiem sądu kara śmierci zostanie wykonana 11 kwietnia 1935 roku w więzieniu stanowym Joliet.
Trzech skazanych mężczyzn przewieziono do celi śmierci, gdzie mieli czekać na egzekucję na krześle elektrycznym. W sytuacji, w jakiej inni załamują się i tracą wiarę, John Hauff pisał listy, w których oddawał chwałę Bogu. W pierwszym tygodniu kwietnia sędzia wydał zgodę na odroczenie egzekucji o 30 dni ze względu na odwołanie się skazanych do Sądu Najwyższego stanu Illinois. John trwał w nieustannej modlitwie, przede wszystkim za tych, którzy nie przyjęli jeszcze zbawienia, w tym za swoich rodziców.
Synu, nie rozumiem, jak potrafiłeś wybaczyć komuś, kto był tak na ciebie zawzięty, tak wrogo nastawiony. To przez jego zeznania dostałeś taki wyrok.
Robił, co do niego należało, kiedy próbował mnie złapać, tato. A ponieważ jest prawnikiem, pewne rzeczy widzi inaczej.
Ja nie potrafię mu wybaczyć. Nie zasługuję na to.
A kto zasługuje? Czy ludzie, którzy ukrzyżowali Jezusa, zasłużyli na przebaczenie? Nie. Nawet oni nie prosili. A on i tak powiedział: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Przed przebaczeniem powinna iść skrucha.
Tato, trudno mi to mówić, ale powiem, ponieważ kocham cię i Bóg też cię kocha. Ty nigdy nie żałowałeś ani nie prosiłeś o przebaczenie, że odwróciłeś się od Boga i że twoje pijaństwo zniszczyło naszą rodzinę. A jednak ja ci przebaczam. Tak samo jak zrobiłby to Bóg, gdybyś go o to poprosił.
Chcesz powiedzieć, że to ja jestem winny tego, co się z tobą stało?
Nie, nie, nie. Za to, co zrobiłem, sam jestem odpowiedzialny, ale ty jesteś odpowiedzialny za to, że odwróciłeś się od Boga. Czy nie tak, pastorze?
Biblia mówi, jeśli wyznajemy grzechy nasze, wierny jest Bóg i odpuści nam nasze przewinienia i oczyści nas od wszelkiej niesprawiedliwości. Nie chciałby się pan ze mną pomodlić, panie Hauff?
Tak, chciałbym.
Modlitwy Johna zostały wysłuchane i jego ojciec wrócił do Boga, a po nim również jego mama i siostra. John prosił Boga, aby mógł żyć i stanowić świadectwo dla innych więźniów, ale wkrótce potem do sądu wpłynęło odrzucenie apelacji. Egzekucja nastąpiła 10 maja 1935 roku. John nigdy nie zawahał się w swojej wierze.
Moja najdroższa Dorothy, słońce właśnie zachodzi, ale dla nas, którzy znamy Pana, ciemność nie istnieje. Jego miłość jest wiecznym światłem w naszych sercach. Modlę się do Boga, aby dodał Ci sił dla Johnny'ego, który potrzebuje Ciebie jako przewodnika w swoim młodym życiu. On musi koniecznie wzrastać jako dziecko Boże.
Do samego końca, jak mógł, troszczył się o żonę i syna, starając się zabezpieczyć ich byt także pod względem finansowym. Ostatniego dnia 8 osób zebrało się w jego celi. Żona z synem, rodzice, siostra, ja oraz jeszcze jeden duchowny. W tych warunkach dokonaliśmy chrztu, który przyjął też mały Johnny, zgodnie z wolą swoich rodziców. A potem wspólnie spędziliśmy ostatnie godziny.
John, wielu ludzi modliło się, żeby twoja kara została zamieniona na dożywocie, tak żebyś mógł służyć jeszcze Bogu w więzieniu. Ale wygląda na to, że Bóg nie wysłuchał tych modlitw. Co mamy powiedzieć tym, którzy się modlili, a teraz pytają, dlaczego Bóg ich nie wysłuchał?
Też o tym myślałem. I wierzę, że On odpowiedział na nasze modlitwy. Może jest tak, że mogę Go bardziej uwielbiać przez swoją śmierć niż przez życie. Widzisz, gdybym został skazany na dożywocie, musiałoby minąć przynajmniej 5 lat, zanim miałbym okazję świadczyć komukolwiek poza moim towarzyszem z celi, bo dopiero wtedy mógłbym mieć kontakt z innymi więźniami. Mógłbym też pisać tylko jeden list na 2 tygodnie. A teraz wolno mi było pisać tyle listów, ile tylko chciałem. I Bóg wie, że poprzez moje świadectwo teraz może osiągnąć więcej, niż gdybym żył nadal.
O 4:30 wszyscy musieli opuścić celę, a naczelnik więzienia odczytał mężczyznom wyrok śmierci. W tym czasie John kończył pisać ostatnie listy. Po kolacji wszyscy jeszcze raz spotkaliśmy się w jego celi i dzieliliśmy się refleksjami o tym, czym dla każdego z nas jest miłość Boża. Zaczął ojciec Johna.
John poprosił mnie, żebym zamiast niego opiekował się małym Johnem, dopóki on sam nie będzie gotowy do głoszenia Ewangelii. Przez łaskę Bożą obiecuję to wypełnić. Nie było mnie, kiedy mój syn dorastał, ale będę teraz przy moim wnuku.
Dziękujmy Bogu za Jezusa. Bardzo was wszystkich proszę, żebyście pamiętali w modlitwach o mojej żonie i o moim synu. Proście o siły dla Doroty i o to, aby mój syn został zbawiony. Ja modlę się także o to, aby Bóg powołał go do głoszenia Ewangelii, która teraz tak wiele dla mnie znaczy. Swoją ufność opieram na wierszach z listu do Rzymian, rozdział 8, wiersze 38 i 39. Albowiem jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi niebieskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
O 11 wieczorem rodzina i pozostali goście musieli wyjść. Następną godzinę spędziliśmy na wspólnej modlitwie. Później przyszło trzech lekarzy, którzy zbadali Johna. Byli zadziwieni jego spokojem. Proponowali mu morfinę, ale odmówił. Następnie przyszedł fryzjer, który ogolił czubek jego głowy i rozdarł dolną część nogawki od spodni. Potem weszli strażnicy, którzy nałożyli mu na głowę coś jakby czapkę podobną do hełmu, a na to jeszcze kaptur, który opadał aż do ramion. Ręce w nadgarstkach przywiązano mu do paska, który miał na biodrach.
Jezus powiedział: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Ten, kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Gdybyś podniósł ten kaptur, zobaczyłbyś, że nadal mam uśmiech na twarzy.
Gotowy, John?
Mhm.
Masz jakieś ostatnie życzenie?
Chciałbym powiedzieć, że wiem, że Wszechmocny Bóg przebaczył mi wszystko, co złego zrobiłem. On przyjmie mnie natychmiast, jak tylko stąd odejdę. Niech Wszechmogący Bóg błogosławi tych, których zraniłem. Wiem, że oni wybaczą mi tak, jak i ja im wybaczyłem. To wszystko. Wszystkim i każdemu z osobna. Żegnajcie.
John Hauff miał 33 lata, kiedy umarł. Na jego pogrzebie 5 osób oddało swoje życie Jezusowi. Dziś tych, którzy za sprawą jego świadectwa przyszli do Chrystusa, jest znacznie więcej. Historia życia Johna Kauffa działa jak moc Boża ku zbawieniu każdego, kto wierzy. Dorothy wychowywała swojego syna w poznaniu Boga. W sierpniu 1961 roku Johnny powiadomił mnie o jej śmierci. Oto krótki fragment listu, jaki John Hauff napisał do Dorothy, a który został znaleziony w jej Biblii.
Słowa mówiące, że darem Bożym jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie Panu naszym, są prawdziwe, ukochana. Trzymaj się mocno tej kotwicy. Przygotuj naszego syna do służby Panu. Kiedy podrośnie, musisz mu powiedzieć, że jestem teraz z Jezusem, bo w przeciwnym razie będzie się zastanawiał, dlaczego nie ma ojca, tak jak inni chłopcy. I jeszcze, kiedy dowie się, w jaki sposób odszedłem z tego świata, to uderzenie nie będzie miało takiej siły. Pan pomoże ci go chronić. Bóg był dobry dla mnie tego ostatniego dnia tu na ziemi, chociaż kiedy musiałem odejść, Załamałem się w środku. Dziękowałem Bogu za ciebie. Byłaś Jego darem dla mnie. Bóg wie, jak bardzo cię kochałem. Do końca byłaś mi całkowicie oddana. Wkrótce, kochana, spotkamy się u stóp Jezusa.